Trzeba się przygotować do bibki. W poniedziałek bijesz oddać dragi do testu, w czwartek policja przywozi ci twoje narkotyki, mówiąc, że jest wszystko git, a w piątek <laughs> zaczynasz imprezę. Wszystkiego dobrego z okazji urodzin, Lem. Nie, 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 Lem, nazywasz się od Stanisława Lema i nawet nie ma dyskusji. To nie jest temat do rozmowy. Jak tam bajki robotów? Co tam w bajkach robotów, Lem? Co tam u kapitana Pirksa, pilota Pirksa? Co tam ten pilot Pirks? Jak tam, jak pogoda w chmurze Magellana? Bro? Lem wszystko zajebał z Asterixa i Obelixa. Jakieś śmieszki śmieszkami, ale akurat Lem to był dobry dzik. Zaczął studia inżynieryjne, potem zrobił całe studia medyczne, ale bez zdania dyplomu, a potem zaczął pisać genialne książki. Co? Czy wszystko, co mówisz, to jest... Hej, słuchajcie, Lem poszedł na studia, a potem pisał książki. Wow, niezły, niezły koleś. Wow. Ale agent. Nie, żebym miał coś do Lema. Narysuję Lema. Proszę, Stanisław Lem. Stanisław Lem znowu żywy.